Dzień dobry, Ksenia Chlebicka. Czas na szczegóły prognozy pogody. No właśnie, pojawiają się pytania dotyczące pierwszej części września. No i muszę powiedzieć, że dzisiaj w wielu miejscach pogodnie, słonecznie, no ale nie ma mowy o bezchmurnym niebie. Podobnie jutro, przede wszystkim na zachodzie Polski, da się we znaki zimny front atmosferyczny związany z niżem z nadmorza norweskiego. Ale to nie tylko wzrost zachmurzenia, to nie tylko opady deszczu, ale dodatkowo dzisiaj nad wschodnią Polskę napływają bardzo ciepłe masy powietrza zwrotnikowego. Jutro to poczujemy, szansa na ponad 30 stopni w cieniu, ale już jutro za zimnym frontem z zachodu napłynie do nas zimniejsze i wilgotne powietrze polarnomorskie, a to oznacza, że na styku tych dwóch różnorodnych mas powietrza niestety, ale mogą wypiętrzać się chmury burzowe. Także korzystajmy z tych pogodnych chwil. Może nie bezchmurne niebo, ale przejaśnienia i rozpogodzenia dziś widzimy i naprawdę warto je wykorzystać. Przed nami przede wszystkim ciepła noc. Najchłodniejszy moment to 18 stopni w Warszawie, w Łodzi, ale także w Gdańsku, 17 w Poznaniu, 16 na Kujawach, w Małopolsce. Noc najczęściej pogodna, choć przelotne opady mogą pojawić się na Nizinie Szczecińskiej, w Gorzowie Wielkopolskim i tu już poczujemy front atmosferyczny. Od rana jutro również więcej chmur. Padać może także na Mazowszu, ale wschód, południe na ogół w nocy wyjątkowo pogodne. Front atmosferyczny będzie dawał się we znaki od samego rana na zachodnich krańcach. Im później, tym więcej chmur również w centralnej części Polski, ale na wschodzie, także w wielu południowych województwach od rana do wieczora liczne rozpogodzenia. Uważajmy, burze po południu mogą pojawić się na wybrzeżu, mogą pojawić się także w zachodniej części Wielkopolski. Na zachodzie chłodniej, tu już chłodniejsze powietrze, 20 stopni w Szczecinie, 21 w Zielonej Górze, do 25 w Gdańsku. Na wschodzie zdecydowanie cieplej, w Białymstoku 30 stopni w cieniu. Przez cały dzień to właśnie Podlasie i Suwalszczyzna pogodne, słoneczne. W Warszawie w drugiej części dnia może pokropić, ale również wysoka temperatura, najwięcej słońca od rana do wieczora na Lubelszczyźnie, na Podkarpaciu, także w Tatrach i w Małopolsce i tu ponad 30 stopni. Śląsk, Opolszczyzna narażone na gwałtowne popołudniowe burze, na Dolnym Śląsku opady deszczu i temperatura do 27 stopni. W środę więcej słońca na zachodzie, na wschodzie burze, ale i 29 stopni. Tyle możliwe, że zobaczymy na termometrach na Podkarpaciu. W